Szczęść Boże, proszę Państwa. Zakończyliśmy bardzo ważny historyczny etap. Dzięki Waszej hojności, Waszemu dobremu sercu, Waszej miłości mogliśmy przez ponad trzy miesiące gościć w naszym klasztorze rodziny z Ukrainy, które uciekały przed wojną, a tutaj znalazły schronienie. Przewinęło się przez nasz klasztor ponad sto osób, z czego osiemdziesiąt parę osób mieszkało tutaj dłuższy czas. Jest ze mną Nani. Nani przyjechała z Zaporoża. Nani była z nami właśnie te trzy miesiące i była taką naszą kierowniczką obiektu i opiekunką tych wszystkich Ukraińców, moją prawą ręką i też dzięki niej mogliśmy tutaj fajnie y, służyć. Proszę Państwa, kończy się ten etap zamieszkiwania gości z Ukrainy w naszym klasztorze, ale nie kończy się nasza hojność, nasza pomoc i nasza przyjaźń. Znaleźliśmy dzięki wsparciu finansowemu od państwa poprzez różnego rodzaju wpłaty, gesty osobistych takich właśnie podarunków, ale także wspierają nas różnego rodzaju fundacje i także miasto i nasze państwo, że wynajęliśmy około dziesięciu mieszkań na dłuższy czas, na rok dla rodzin. To są rodziny wielodzietne, to są głównie kobiety, bo mężczyźni zostali na froncie, więc kobiety z dziećmi, z siostrami, szwagierkami, mamami, teściowymi, z pieskiem, z kotkiem mają już swoje mieszkania, które my wynajęliśmy na klasztor. Ja reprezentowałem klasztor, podpisując umowy, ale bezpiecznie, w bardzo dobrych warunkach nasi goście z Ukrainy mogą mieszkać. Trochę o kosztach, tak? Do tej pory wydaliśmy sto trzydzieści tysięcy, proszę Państwa. No to jest bardzo, bardzo dużo pieniędzy, ale trzeba było y, przez ten czas utrzymywać, wspierać. Tak naprawdę ci nasi goście przyjechali często z jedną lub dwoma reklamówkami, nic nie posiadali, więc y, byliśmy bardzo hojni, przyjacielscy, tak żeby oni tutaj poczuli się jak w domu. Także te mieszkania niektóre, chociaż wspaniałe i ładne, no to jednak trzeba było doposażyć, bo chyba Państwo sobie zdają sprawę, że teraz we Wrocławiu jesteśmy w rankingu na pierwszym miejscu drożyzny w wynajmie mieszkań, więc często braliśmy te mieszkania mniej umeblowane, tak żeby można było potem własnym sumptem albo od państwa zdobyć różnego rodzaju meble, albo po prostu dokupić wyposażenie pokoi, łazienek i kuchni. Do końca wspierania naszych gości jeszcze potrzebujemy wydać około stu czterdziestu tysięcy. Te pieniądze zasadniczo już mamy, więc mamy zabezpieczone tak to yy, zaopiekowanie się i też nie chcemy całościowo brać odpowiedzialności za utrzymanie naszych yy, gości z Ukrainy. Już w większości pomogliśmy im znaleźć pracę, tak, zarabiają, więc też coraz bardziej będą mogli przyjmować odpowiedzialność i częściowe płatności za swój pobyt, za swoje utrzymanie, za wynajęcie mieszkania, ale na początku chcemy dać im poczucie bezpieczeństwa, żeby odsapnęli i rzeczywiście trochę pomieszkali, gdzie my, dzięki Państwa hojności, im to umożliwiamy. Nani, powiedz coś.
Chciała podziękować e, wszystkim za te, co my mogli tu zostać, co nas tu zastreli jak, jak w domu i czuli się tu bezpiecznie. E, to e, ja tu mieszkała najdłużej i widziała dużo ludzi, jakie przyjeżdżali, potem dla nich znachodzili mieszkanie, to było fajne mieszkanie, ludzie byli zadowoleni, czuli się w bezpiece po tej, e, po tej, po tej wojnie, kiedy oni uciekali z tego miejsca. E, przepraszam, bardzo źle mówię jeszcze po polsku, ale <laughs> chociaż tak, e, to wszystko dzięki Wam, co mogła pójść do szkoły, mogli dzieci pójść do szkoły, e, za te pieniądze, jakie były dla nas wydzielone. Teraz mieszkamy już w mieszkaniach i to e, bardzo fajnie, co była taka możliwość e, pomóc nam, no, Kościołu e, i e, dzięki wszystkim Wam. E, Czuję się tutaj jak w domu, e, dzięki wszystkim, kto tu mieszkał, kto tu pracuje i dzięki temu, dzięki wszystkim, co em, przyjęli nas do swojego domu, do swojego serca, no to odczuwała się bardzo. E, Хочу сказати вам дуже дякую. І ця помо-, ця помощь не залишиться е, десь в минулому, вона завжди буде на нашому серці, як і всі люди, які нам допомагали, е, завжди в серці. Дякую.
Dziękuję Wam.